Nie patrzy się tak z boku.
W porządku?
Noga? Możesz wyciągnąć czy nie? Czekaj, robi, poczekaj, poczekaj.
Bien? Espagnol, bonjour.
Hmm?
Espagnol?
Polonia.
Hein?
Polonia.
Polonia? Espagnol? Français? English?
Waldek, jedź. Co? Bo Paweł krzyczał, żebyś jechał.
Myślisz, Paweł, żeby jechać górą?
No wiesz to, jak utrzymasz równowagę, to jedź.
A może środkiem?
Ale ja uważam, że trzeba oszczędzać siły i dołem je normalnie napierdalać. Wiesz, jak to jest. Jak się wygrzmocisz raz, to już będzie słabsze. Za chwilę jeszcze bardziej i tak dalej. Jedziesz?
Co Norbi? Nie pali?
Nie chcę palić.
No, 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 no. Paweł, raczej bez gazu.
Coś gumu pomaga już, ale...
Może schowajcie się w cieniu.
No tak, a ciebie tu zostawimy, żebyś tu stał.
Niech.
Ale ciekawe, skąd weźmiemy ten cień, nie?
No tu na przykład.
Co się dzieje? Może się zapylił filtr.
Nie?
Problem.
Nie. A cóż tu cieknie?
Benzynki nie ma, co?
Coś to jest.
No właśnie.
A to jest Odma od filtra. Zalany.
Zalany jest.
No.
No to bez gazu trzeba w takim razie. Albo poczekać chwilę, bo pamiętasz, jak miałeś taką samą sytuację? Czekaliśmy jakieś 10-15 minut i po prostu poszło. On jest po prostu przylany. A zamknij mu wlot paliwa. Zamknij mu wlot, całkowicie, zakręć. I na pełnym gazie on wywali tą mieszankę, wiesz, szybciej.
Ale go teraz odpalać?
Spróbujmy.
Poczekaj, to ja, bo ja mam dekompresator, to on i tak wywali.
No to już.
To na tym, na dekompie, no.
O właśnie. Jeszcze na dekompresatorze.
Zaraz się kurwa akumulator rozpierdolę.
Ale tak szybko nie, twój to się nie.
No dobra, ale słuchajcie, no to dajmy mu odpocząć, no. Hmm?
No.
Tam Paweł, jak będziesz jechał, to są wykopane dwa rowy. Ja jeden przeskoczyłem, a na drugim po prostu...
Widziałem. Pojechałem tak ty, jednak miałeś rację. Trudne to jest, bo tutaj są te takie...
No ale widziałeś, co się działo tutaj.
Ale tutaj jest masakra.
Hmm.
Tu to po prostu ogień cały czas.
Pedałowaliście tak samo jak ja, czy żeście kurwa wierzchem jechali?
Nie, górką jechałem.
My pojechaliśmy po lewej stronie drogi, tam było takie, że <laughs> trzeba było, wiesz...
Taka górka. Taka, wiesz, trzeba było równowagę stać i walczyć, bo było też takie coś.
Było też góra-dół, co nie?
Ale się udało.
Chłopaki tylko czekają na to.
A co tam jest w ogóle? Co to wywaliło tam z tyłu? Jakiś jest odmy taki ten?
Paliwo. Paliwo.
No a skąd ta rurka?
No to jest...